Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku na moim kanale YouTube odnośnie mojej nowej pościeli zespołu włoskiego AC Milan. Proszę Państwa, jakiś czas temu mieliście okazję zobaczyć zdjęcie jeszcze nie otwartej tej pościeli. Wrzucałem to na fanpage'a, na grupę oraz na społeczność YouTube oraz też robiłem relacje na swoim fanpage'u na Facebooku. No i w dzisiejszym materiale chciałbym Wam pokazać, jak już wygląda tutaj efekt końcowy, więc tak się prezentuje ta pościel. Mamy tutaj cały zestaw, jak widzicie. Co do Jaśka. Z Jaśkiem jest taka historia, że dokupiłem sobie osobno tutaj poszewkę, dlatego że w zestawie, no zestaw po prostu nie zawierał tutaj właśnie na Jaśka tak zwanie poszewki. Także tutaj właśnie w zestawie nie było poszewki na Jaśka. Była tylko oczywiście cała poszewka na kołdrę oraz na poduszkę. Poduszka prezentuje się w taki oto sposób. Idealnie to siedzi. Jasiek już omówiliśmy, to już wiecie, że to nie jest w zestawie. Oczywiście dokupiłem sobie, za to dałem 15 chyba złotych za dwie sztuki. Mam jeszcze nówkę nieotwartą folii schowaną. No i pościel. Pościel była również w zestawie z poduszką. No i tak to wygląda, moi drodzy. To jest jak coś prezent od swojej dziewczyny na urodziny, które dostałem 18 września. Więc no tak prezentuje się. Ogólnie sama w sobie pościel, poszewka, przepraszam, jest bardzo miła w dotyku. No i ogólnie fajnie wygląda, fajny projekt. No i mam nadzieję, że będzie mi to służyło na wiele, wiele lat. Fajnie też wygląda właśnie ten Jasiek tutaj z tą poszewką, bo to tak wygląda jak już typowy zestaw, prawda? No pomyślałem, żeby sobie po prostu dokupić do tego. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć ciekawego? Jest to oficjalny produkt AC Milan, czyli na przykład tutaj jak widzicie plakaty mam tego zespołu, jak zresztą cały pokój praktycznie w plakatach Milanu i tak dalej, i tak dalej. No i mam również teraz już pościel, poszewkę, jak zwał, tak zwał. Ogólnie z tego co widziałem, takie coś kosztuje ze 150 zł na internecie, z tym, że to było kupowane no prawie pół roku temu. Myślę, że teraz cena może być już inna, ale ogólnie za te pieniądze to jest warte, bo produkt jest oryginalny. Jeżeli byście chcieli, odnajdźcie sobie zdjęcie na moim fanpage'u, czy na grupie i tak dalej, i tak dalej. Tam chyba powinno być właśnie na zdjęciu, że produkt jest Oryginalny, że jest po prostu po zakupie takiej pościeli, najłatwiej to tak wytłumaczyć, wspieracie właśnie zespół AC Milan. A jeżeli tego nie będzie na zdjęciu, na pewno będzie na filmie, który robiłem jakiś czas temu i tam Wam pokazywałem tą pościel, tylko że ona jeszcze była nieotwarta, ona była poskładana w taki kwadrat, w takim opakowaniu. Ja ten film wrzuciłem z 2 miesiące temu, albo nawet więcej, a dzisiaj Wam prezentuję tutaj po prostu już taki typowy efekt końcowy. Jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz subskrypcję na moim kanale Mistrzuniu Ziomek Milan. Do usłyszenia i mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Cześć!